Siemanko, y, dzisiaj będą filmy z przekładania różnych pająków, ponieważ, tak jak mówiłem, mam pająki od kolegi, który mi sprzedał, ponieważ pozbywał się swojej hodowli. Tak więc zrobimy im dzisiaj nowe domki. No i teraz taka sprawa. Ogólnie jak ja nagrywam, to ja przedtem mówiłem jakieś tam rzeczy o pająku, coś tam, coś tam, ale ja się niezmiernie stresuję. I nawet jak ja przeczytam to, bo mam napisane na kartce, to palnę jakąś głupotę. Ja nie chcę, żeby to było coś, że ktoś się pomyli, a bo naraz y, on lubi parno. Nie. Dlatego y, po prostu nagram wam film, jak tam przy pająku robię i dogram sobie osobno z komputera, żeby też było lepsze audio, y, jakieś tam informacje o pająku, czy, czy jakieś tam inne rzeczy. Chciałem też dodać, że jeśli skarżycie się na jakość tych filmików, nie mam softboxa bardzo drogiego czy czegoś. Ten softbox to tak naprawdę gówienko kupione za sto złotych i nie daje to ostrego światła. Daje to światło mniej więcej jak żarówka, a żeby nagrywać w dobrej jakości filmiki, potrzebne jest ostre, jasne, LEDowe światło. Jedyne, co wam mogę zrobić ostre i zarąbiste, to jakieś zbliżenia w mniejszym stopniu na pająki. Inaczej nie dam rady. Także proszę uszanujcie to też, że mam tak jakby ograniczone. Słuchajcie, powiem tak, jeśli miałbym z pięć tysięcy widzów, spoko mogę kupić, ale jak was jest garstka, szesnaście odbiorców, to nie będę kupował drogiego sprzętu. Wystarczy mi, że mam komputer za dziesięć koła i sprzęt do niego. Także no, lecimy z filmikiem. Mam telefon podłączony na kablu, ponieważ Samsung mój jest zawalony plikami i zdążył mi się w przeciągu tego, jak jestem w robocie, rozładować i tak by mi zgasła po prostu lampka. Psalmopoeus Cambridge, Nandochromatus, Boehmei, Tavus Pentaloris to są wszystko pająki od mojego kolegi i będziemy je sobie przekładać, bo te pojemniki mają zbyt dużą wentylację i wszystko tutaj zbyt szybko paruje. No i nie podoba mi się ogólnie koncept takich płaskich pojemników, dlatego damy im coś innego. Tutaj też Lividus, no w ogóle go tu nie widać. E, tutaj widzieliście, się poruszyło, w sumie chyba telefonu nawet nie skierowałem dobrze na to. E, jakiś murinusek, balfurka w takim niskim pojemniku, no nie chcę nic mówić, ale nie podoba mi się taki niski pojemnik. Bardzo się boję zawsze, że mi pająk z tego ucieknie. No i tutaj dalej e, Boimei, w sumie fajnie się ona wybarwiła już. Auratumka na pewno coś innego dostanie, bo się o nią boję, a bardzo na tym pająku mi zależy. I dwie kliszóweczki, Gold i E, coś tam Murinus to był pająki i będziemy sobie te pająki przerzucać. Zastanawiałem się też, czy przypadkiem mam jeszcze takie dwa terraria, nie? Przypad- czy przypadkiem nie przerzucić sobie moich kopieniusów do takiego czegoś, bo powiem wam szczerze, z tymi kopieniusami jest tyle problemów u mnie. Ja się po prostu boję je wyciągać, tak szczerze. No i kolejna sprawa, że tutaj siedzi Avicularia auratnica, która jest bardzo, bardzo zarąbistym i cennym pajączkiem tutaj. I bym chciał jej zrobić takie totalnie eleganckie terrarium. Także zobaczymy wszystko, co czas pokaże, także lecimy z tematem.
Ogólnie udało mi się rozzłościć Nandochromatusa. Widzę już też, że to jest samica. Po prostu <laughs> ładnie się położył mi ten pająk. Yy, dlatego, że yy, jakby to powiedzieć, yy, że tak powiem, rozzłościłem go, żeby sprawdzić, czy nie ma przypadkiem, no bo tu widzicie wylinkę, myślałem, że ale będzie dobrze z tym pająkiem. Bo po prostu yy, chciałem, żeby się postawił, pokazał chelicery, żebym zobaczył, czy przypadkiem yy, nie jest po wylince, ale jest twardnięty, także możemy sobie tutaj elegancko działać.
Także standardowo zaczynamy od napełnienia kaplasta włóknem kokosowym. Od jakiegoś czasu zacząłem dawać pająkom praktycznie każdemu miseczkę z wodą w celu takim, że jakbym na przykład przesuszył go zbyt bardzo, to jeszcze ta woda pozostanie w miseczce i taki pająk po prostu nie umrze i po prostu nic mu się nie stanie. Powiem szczerze, że nie mam weny na takie mniejsze pojemniki, nie mam pojęcia, jak można byłoby inaczej usadowić y, jakąś drewno w tym miejscu, no i po prostu większość moich pojemników wygląda podobnie. Jeśli chodzi o jakieś informacje o pająku, to z takiej teorii potrzebuje on dwadzieścia pięć do dwudziestu ośmiu stopni w dzień, z oko- takim spadkiem około trzydziestu trzech stopni w nocy. Wilgotność siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, znaczy to tyle, że warunki pokojowe taki pająk będzie miał odpowiednie, nic się mu nie stanie, jak będziemy go tam trzymać w dwadzieścia trzy stopnie. No a jeśli chodzi o wilgotność, to wystarczy, że włókno kokosowe będzie wilgotne. Jeśli chodzi o miejsce występowania, no to występuje on w naturze w lasach deszczowych Brazylii. No i tak po części zamieszkuje znalezione i wykopane przez siebie norki. No i to w sumie tyle, a od siebie dodam, że pająki za młodu są mniej temperamentne, im bardziej rosną, tym są bardziej temperamentne, dlatego uważam, że taki pająk jest idealny na pierwszego pająka, jeśli hodujemy coś od L jeden. Jeśli chodzi o jad, to tutaj jest y, bardzo słaby, porównywalny do jadu pszczoły, osy. Y, szybkość, powiem Wam, że jak dla mnie ten pająk jest taki zwyczajny, po prostu się lubi postawić, no i to w sumie tyle, co może nas przestraszyć. Myślę, że warto też wspomnieć o tym, że mają one włoski parzące, które wyczesują, no i jeśli o tym zapomnimy, to może to być dla nas dość nieprzyjemne.
Tutaj widzicie, jak próbuję go przełożyć, ale pająk nie dość, że nie chce opuścić swojego gniazda, to jeszcze ma taką postawę defensywną, przez to ciężko tutaj cokolwiek z nim zrobić. Przyjrzyjmy mu się bliżej, bo w sumie chyba część z Was na to czeka. Nazwa tego pajączka zmieniła się nam z Brachypelmy vagans na Tliltocatl vagans. Samice tego gatunku dożywają dość długo, bo około dwadzieścia lat, w dobrych warunkach. I tutaj jest potrzebny CITES, ponieważ są to pająki, które z przyrody były bardzo wyłapywane i ich populacja się po prostu zmniejszyła. Zamieszkują one lasy tropikalne, jest tutaj to teren Meksyku i Gwatemali. Albo też jakieś y, kryjówki znalezione przez siebie y, zamieszkują. Ogólnie pająk bardzo fajny, po wylince te ubarwienie jest takie bardziej czerwone. Y, Z takich, z takich informacji podstawowych o pająku to dwadzieścia pięć do dwudziestu siedmiu stopni w dzień, w nocy może spadać o troszeczkę, wilgotność siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent. No i tutaj, tak jak mówiłem, są to pająki bardzo łagodne, czyli słaby jad. Praktycznie to są kamienie, więc tutaj o szybkości mogę tyle powiedzieć. Można by było go wziąć nawet do ręki, taki pająk nic nie zrobi. No ogólnie moim zdaniem są bardzo fajne, też na początkującego się nadają. I to chyba w sumie tyle. Sprawdzę jeszcze płeć, ale tutaj wyszedł mi taki, no nie jestem pewny, ale raczej samiec. Wpadłem na pomysł, żeby dać tutaj y, taki różowy, tak powiem, chrobotek reniferowy, dlatego że pomyślałem, że ładnie będzie odzwierciedlać to ten taki kolor na odwłoku tego pająka. Ogólnie jak sobie daję do pająków takie różne kolorowe, to właśnie myślę w taki podobny sposób. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Tak samo trzykrotkę oplotłem wokół tego drewienka, no bo uważam, że to tak wygląda bardziej fajnie, naturalnie. Akurat tutaj jest fajny kontrast między tym zielonym i różowym, więc bardzo mi się to podoba. Nie wiem jak Wam. Jak widzicie, pająk jest spokojny, powolutku sobie przechodzi z pojemnika do pojemnika, także przyjrzyjmy mu się może bardziej z bliska.
Że się akurat ustawił w takiej dziwnej pozycji, to stwierdziłem, że zobaczymy płeć. No i tutaj, tak jak mówiłem, wychodzi taki, no wydaje mi się, że samiec, ale nie jestem pewny, bo aż tak się na tym nie znam. Moi drodzy, dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Napiszcie mi, czy taki format się Wam podoba. No ogólnie nagrałem całą stertę takich filmików właśnie w tego typu tym, więc chciałbym je też wrzucić. E, powiem Wam tak. Nie wiem, jak mógłbym zwiększyć tą jakość, nie wiem, jak bardziej mógłbym poprawić to, że widać te pojemniki, jak tam wszystko robię. No ogólnie jak macie jakieś zastrzeżenia, napiszcie mi, ja chętnie skorzystam z waszej rady, bo no jakoś nie idzie mi klejenie, robienie filmików tego typu. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnego.